Cześć! Z tej strony Rekin i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dungeons. Dzisiaj wybierzemy się do nowej wieży, ale zanim to chciałbym jeszcze na samym wstępie zaprosić was do zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz łapki w górę, jeśli odcinek się wam spodoba. Ale już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Obecna wieża jest chyba wieżą 19 i oczywiście przejdziemy ją sobie na przygodowym. Także zaczynamy. Dobra, także jesteśmy na samym starcie. Zobaczmy, jaki mamy ekwipunek. Słabe, słabe enchanty. O, to może być mocne, a tutaj dość słabe enchanty. Dobra, lecimy. Mamy pierwszy poziom walka. Jest to taki dziwny wieżowy biom, ok? Co my tutaj mamy? Ostatnio tutaj było tylko dwóch nekromantów. Stare przysłowie mówi najpierw creepera, a potem cała reszta. Jak creeper wybuchnie, to po prostu umierasz, a jak coś innego ci zastrzeli, na przykład taki szkielet, to właściwie nic się nie stanie. Aha, no, trzy creepery, trochę szkieletów i właściwie tyle. No, dość łatwe piętro. O, już na samym wstępie mamy zbrojkę z pszczółkami. Ja ją sobie wezmę. Ale na razie zenchantujemy sobie łuk na to. I oczywiście zbrojkę na pszczółki. O, i mamy to takie piętro z tym gościem właśnie. O ciebie mi chodziło. Uśmiechnij się. Dobra, pijemy potkę. Nam bariera działa. Okej. Najpierw oni zadają najwięcej obrażeń. Tak sobie. Kolejny gościu. I jeszcze jeden. Dobra, jeszcze ktoś tutaj jest? Ty jeszcze jesteś. Strzel sobie. No i oczyszczony poziom. Dobra. Lecimy na kolejne piętro. No, tutaj nic ciekawego. I z tego co pamiętam, to chyba było piętro, na którym wybijałem wszystkich elektrycznością. Na razie mamy same szkielety. Giń. No i oczywiście pajęczyna i pajączek. Szkielet giń, pająk giń, drugi pająk giń, potka i ostatni szkielecik rozwalony. O, tutaj mamy kozacką zbrojkę taką. I totem regeneracji, ale myślę, że wezmę sobie tą zbrojkę. I oczywiście zenchantuję na ostudzenie. I przy okazji może mieczyk na echo. O, i mamy zimowe piętro. Mi się wydaje, że takie podobne było ostatnio z takim właśnie domkiem. Chociaż mogło mi się wydawać, bo ostatnio było dużo zimowych pięter. Oj, creeper wybuchł. Oj, no creeper! What are you doing? Gincie, panowie. Dobra, były nie, trzy creepery i właściwie tyle. Coś jeszcze? Jacyś zwykli rozbójnicy z kuszami. Aha, fajnie. Przy okazji wszystkich zabił. Ten mieczyk jest za wolny. Dobra, lecimy z poteczką. I macie TNT. I co, zabiło kogoś? Creepera zabiło. Okej. Jeszcze ktoś tutaj żyje? A, ty tutaj żyjesz.
To już nie żyjesz. I jeszcze jakieś tworeczki tutaj zostały. Nie, tutaj ich nie ma. Tutaj jest wyjście. Gdzie oni się podzieli? Tutaj skurczybyki są. Ja wam zaraz pokażę, co to wybuch. No, nie trzeba go naciągać, bo ten strzał ten wtedy się będzie więcej załączał. No i bierzemy nasionka. Kolejne zimowe piętro, co jest? Takiego powtórzenia chyba jeszcze nie było. Macie nasionka, chłopaki. Potka, dobra. Wygincie. Trzeba uniki tutaj robić. Tak, o, chodźcie. No i padli. I drugie TNT dla mnie. Nasionka robią tutaj dobrą robotę. Jeszcze na górze jeden tułacz, to masz TNT, chłopie. No i poziom oczyszczony. Powiedziałbym, że dość łatwo było. Jeszcze tylko potkę sobie wezmę. Balsam na duszę albo ostrza dotknięte otchłanią z pijawką. I myślę, że ja sobie wezmę. To oczywiście enchantujemy na pijawkę. Dobra, gdzie oni są? Mamy tej kryptę. Kryptę ostatnio przechodziliśmy. No. Ostrza sobie tutaj z nimi dobrze radzą. Zombiaka w zbrojce na 4 hity to jest dobry wynik. Dawaj, mały zombiak. Lubię takie poziomy, dużo zombiaków i tyle. Jakby byli jacyś mocni, typu, nie wiem, creepery. No creepery nie są jakoś bardzo mocne, ale wybuchają, bardzo dużo obrażeń zadają, a ta zbrojka ma małą redukcję obrażeń, właściwie chyba w ogóle nawet nie ma. O, i piętro oczyszczone, proszę bardzo. He! Kolejne piętro i kolejna broń wręcz, która jest bardzo dobra. W sensie sama broń może nie jest jakoś bardzo dobra, ale ma pijawkę i uderzenie z gardą, które też sobie wezmę. Ciekawe, na jakim levelu dostaniemy itemek za tą wieżę. Czy to będzie jakiś 50 czy nie? Co to ma? Słabe enchanty. O, i właśnie o to mi chodziło. Oczywiście leci zaangażowanie i dynamo. Najpierw dynamo na jedynkę i zaangażowanie na dwójkę. I proszę bardzo, mamy znowu wieżowy poziom. Tutaj mamy kolejne dziwne rzeczy i mamy kuszę implozji. Kusza implozji, jedna z lepszych broni. Nie, to jest wybuchowa kusza. Kusza implozji to jest unikat. Dobra, ona jest jedna z lepszych broni, bo właśnie tutaj, tak. O, i tutaj mamy sobie zenchantować, myślę, że ostudzenie na dwójkę. I może jeszcze... A, tutaj w sumie nie ma innych enchantów. W sumie mam golema. O, to weźmiemy sobie jeszcze, żeby golem zadawał więcej obrażeń. O, i zobaczymy, jak teraz sobie poradzi. I enchantujemy sobie uderzenie z gardą na dwójkę. O, mamy trochę zombiaczków. Akurat na takie... O, te creepery w ogóle się same o to wysadzają. Ale sporo tego wszystkiego tutaj jest. Coś tutaj jeszcze jest? No, tutaj są. Macie. Golem, nie stój w TNT. Czemu ty to robisz? Kto jeszcze tutaj żyje? Ja nikogo nie widzę. Jest pająk. Dobra. Dobra, jeszcze mnie ugryzł. Dobra. Poziom oczyszczony. I lecimy dalej. W ogóle tutaj chyba kupiec już niedługo będzie, bo go nie było jeszcze.
Gong? Dobra, weźmiemy sobie gong. O, mamy piętro takie. Golem się tutaj bije. Dobra. Golem, weź ty sobie z nimi poradź. Tutaj jeszcze żyje. Tutaj są. Dobra. W ogóle golem już prawie padł. Właśnie ciekawe, czy on dostaje obrażenia od tej kuszy. Zaraz to sprawdzimy tylko tutaj. Jeszcze wybijemy tych panów. I jeszcze kilku. W sumie to było jedno z gorszych pięter. A teraz zobaczmy, czy golem zginie od... O, nie o to mi chodziło. Golem! Czy golem? Stój przy tym. Grzeczny bądź. Czy on zginie od tego? Nie wiem. Dobra, lecimy na następne piętro, ale on ma mało życia strasznie. O tutaj jak jest. Nie, on nie dostaje od tego obrażeń. Dobra, wychodzimy. Zbrojka z pszczego gniazda, ale takimi słabymi enchantami, że aż nie chce mi się na to patrzeć. Bierzemy punkcik. I pijaweczka na trójkę. O, a tutaj mamy kuźnię. Kuźni takiej jeszcze nie, bo rdzenie mamy. Widerowe szkielety. Dobra. Wybuchajcie. Odpalamy sobie rdzenia. Nikogo nie zabił. Rdzeń, zabij tego zombiaka. I zabił zombiaka, dobra. Tego zombiaka to tutaj. Nie wiem po co te rdzenie, ja sobie mogę bez nich poradzić, ale jak już dają, to trzeba korzystać. No i pięknie. Gdzieś jeszcze jakieś mobki? No, szkielet. Dobra, tam jeszcze trochę ich jest. Co mnie strzela? Ty mnie strzelasz? O, szkielecik, dobra. Gin, dziadzie. Jeszcze ktoś tutaj żyje? A ty żyjesz, dobra. To już nie żyjesz. Oczyszczono poziom, dobra. I tutaj nie mogę wyjść. Czy mam wszystkie rdzenie włączyć? To by było ciekawe. Ale wątpię, żeby tak. W sensie, to by było dość dziwne jak na wieży. Golem, uciekaj. Golem! Czemu nie uciekasz? Golem, uciekaj! No jeju, jaki on jest głupi. Szczerze mówiąc, ciekawy pomysł był z tymi rdzeniami. Tutaj same słabe enchanty. To bierzemy punkcik. Może przywódcę bestii na dwójkę. I mamy poziom kupiec. O, co to będzie? Złotnik, o nie, no tylko nie ten. Problem jest taki, że ja tutaj wszystko mam dobre, a to... I jak to ten... Jak to wygląda na trójce? Czas trwania osłony 4 sekundy. To chyba rzeczywiście ulepszymy sobie toporek. No i proszę bardzo. Ciekawe, co będzie bossem. Tak w ogóle. O, no to mamy bossa. Będzie jeden, czy będzie dwóch? Dwóch. O, Blazik. Aha, i po Blaziku, dobra. Nie było tutaj o czym rozmawiać. Golem, weź ty się z nim baw. Jeszcze jakbym go trafił, to już w ogóle by było świetnie. Dobra, gdzie on jest, Slenderman? Slenderman, I kill you. Dobra. Tylko żeby golem wytrzymał. Wytrzymał, świetnie. I macie TNT, bo ja nie lubię TNT. O, to jest ciekawe, ile to ma enchantów w ogóle. Ale mimo wszystko wezmę punkcik. I zenchantuję sobie ostudzenie na trójkę. Dobra, mamy poziom walka. To są bagna, zdaje się. O, i guzik jest. Dobra. Co jest, ale lagi tutaj mam. Ta broń jest za wolna. Macie TNT, jeszcze slajmik i strzały. O, dobra. I kto to jeszcze żyje? Ty. O, jeszcze wy. O, i na następnym piętrze już będziemy mogli sobie golemika postawić. I pięknie, i wychodzimy. I lepsze nasionka. A to? Zaangażowanie i krytyk. Ale nie ma pijawki. To mi się to nie podoba.
Ja biorę lepsze nasionka, a ta zbrojka chyba. Zdrowie, ale moby częściej ci namierzają, ona jest... No, powiedzmy, jak masz golema, to ona nie jest odpowiednia tutaj. Mamy jakieś piętro takie. To jest właściwie nie wiem, jaki poziom to robi, jak gdyby. Macie golema, tutaj można normalnie iść. O, mamy rybiki cukrowe, to chyba jest twierdza. Pewnie będzie jeszcze jedna fala. O, ten dziad jest. Dawno go tutaj nie było. Dobra, ale z gongiem osłabienia to on pada. I szkielet, i jakieś inne mobki. A, i poziom zrobiony, okej. To były taka zasadzka to była. Długo pojawiające się fale. Medalion miłości, tylko zamiast czego? Zamiast nasionek nie, zamiast golema. Też mi się to nie widzi. Może zamiast gongu? A spróbujmy zamiast gongu. Taki bardziej przemieniacz będzie. Bo ten medalion jednak jest bardzo dobry tutaj artefakt. Aha, tutaj nie ma nikogo. O, ciebie bym chciał wziąć. A nie wzięła cię, dobra. Macie TNT, są sale wyniosłego bloku. Kick Block House. O, ten miał dużo życia, dodał dużo tego. Medalion, medalion. Aha, fajnie, potka. Please. Don't kill me. I'm not been killed. Dobra. Nie żyje. Dobra, a ten mi dał dużo życia. Mamy golemka. A nie, mamy tego śmieszka, dobra. Tygiń. Weźmiemy sobie golema do pomocy. On tutaj będzie wszystkich załatwiał. Jeszcze ten medalion w ogóle mi się tutaj nie przydał. Wy macie z medalionu. Weźcie coś róbcie. Ten kucharz tylko stoi i się gapi. Dobra, niektórzy padli. Tutaj tak samo. Nie, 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 potka. Kto tam jeszcze żyje? To mu z medalionu pocisnę. Nie, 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 nie. Oj, ta zbrojka jest beznadziejna. Ja muszę poczekać na potkę teraz. To jest chyba najtrudniejsze piętro, jakie do tej pory mieliśmy. Zobaczmy sobie, tam można od drugiej strony pójść. O, to ja bardzo chętnie. A tam dołem trzeba, dobra. Kogo my tutaj mamy? Jakiegoś wieśniaka. O, już bez zaklinacza to nie taki mocny, co? No. I poziom oczyszczony, proszę bardzo. A jeszcze przed siebie TNT rzuciłem, fajnie. Okej, idziemy dalej. I co my tutaj mamy? Osadnika w budkach, fajnie. I wyłazimy z tego. Mamy tutaj dwie zbrojki. Mamy tutaj dwie zbrojki. Jedną z takimi enchantami, drugą z takimi. I mi się zdecydowanie ta podoba dużo bardziej. Więc sobie ją wymienię. I zenchantujemy ją sobie. O, to będzie dobre. I może to na fulla zenchantujemy. I zaangażowanie na trójkę. O, mamy kolejny poziom taki niefajny. Okej, fajnie. Spawnować się. Nie, nie, nie. Dobra. I teraz to są po naszej stronie. Okej. Gościu. Akurat trzech, dobra. Zaklęci. Dobra, padł gościu. O. A weźcie, bądźcie moi. Kogo wy tutaj pozaklinacza? Dobra. A i tutaj już takie niedobitki zostały same. I nikogo więcej nie ma, tak? Nie, jeszcze jakieś muszą być.
Tutaj jest jednak tamto piętro było trudniejsze. A, tutaj jeszcze są. Jeszcze ktoś tutaj żyje? Gdzie niby? To jest jabłuszko, tutaj jest pusto. Gdzie on się tutaj schował? Jakiś jeden gościu się gdzieś zakampił. A, tam siedzi, dobra. W ogóle nie zauważyłam tego pomieszczenia, co tam jest. Chodźmy tam. W ogóle tutaj byli zaklęci bez zaklinacza, co w tej wieży jest raczej niespotykane, ale okej, nie ma problemu. I tutaj idziemy tak i wyłazimy. O, i mamy lepszego golema, to coś dla mnie. W sumie wszystko mam zenchantowane na fulla, bo tutaj już nie będę ulepszał, bo bardzo dużo kosztuje, więc myślę, że płonięcie sobie walniemy. O, albo to. Zobaczymy, jak to zadziała. Dobra, golem jest, amulet jest, nasionka są. Nie lubię tego wiatru, bo tutaj są, pełno jest tych takich, o właśnie. Ile ty masz życia, gościu, co jest? Nie no, ta broń jest za słaba. Zbrojkę niedawno zmieniałem, ale szkielety to padają na dwa hity. Zastanawiam się, czy jakbym miał jakąś broń z mocą 1, taki zwykły szkielet pewnie by też na hita padał. I kto tutaj jeszcze jest? A, jeden szkielet. Mamy gniazdo, tylko zamiast czego? Zamiast nasionek? Albo taką kuszę, nie. Ona jest niedobra. Następny poziom kupiec, to myślę, że weźmiemy sobie gniazdko zamiast nasionek. Kowal mocy, o, to myślę, że ulepszę zbrojkę. No i proszę bardzo. Następny będzie unikatowy, to ulepszymy albo kuszę, albo jeśli wymienimy broń, tak, jeśli wymienimy broń, to kuszę, jeśli nie wymienimy, to siekierkę. Mamy kolejnego bosika. Bezimienny, o, tego gościa to jeszcze nie było. Amulet. Teraz będzie strzelał, dobra. Moje szkielety się tam zajmą, ale mu schodzą hity, dobra. O nie, no pszczółki. I kilku ich jest, dobra. Teraz tylko przetrwać, bez artefaktów chwilkę. Medalion się kroi, proszę bardzo, bijcie się. A temu postawimy pszczoły. Dobra, mocno go biją. Teraz wchodzą mu takie hity, że po prostu padł gościu. No i pięknie. I macie golema, i macie amulet. Pszczółek już wam tutaj nie postawię. I co? I do widzenia. Mamy amulet żelaznej skóry. No to co, zamiast pszczółek? Może zamiast golema? W sumie może jednak zamiast golema, dobra. I enchantujemy sobie to coś na dwójkę. Mamy zimowe piętro. Magma cuby, fajnie. I ta broń to w ogóle nic nie zadaje. Już te creepery, co tutaj są, więcej zadają. Tam jeszcze ten szkielet stoi sobie. Dobra, masz tam TNT. Czekaj. I masz jeszcze jedno. Jeszcze żyje typ. Dobra, moje mocne zombiaki go rozwaliły. A tutaj mamy dużo regeneracji. I zmieniamy broń, bo to po prostu śmieszne jest, ile to bije. Pewnie nawet szkieleta by na hita nie zabiło. A jeszcze tutaj jeden kiubek, bubek siedzi. I te pszczółki zadają więcej niż to. To jest śmieszne. A jeszcze ty.
I kto tutaj jeszcze żyje? Jeden zombiaczek? No, jeden zombiaczek był. W ogóle to piętro mi się wydaje, że też ostatnio było. I mamy podwójny topór. Nie obchodzą mnie te enchanty, ja po prostu biorę. Niech będzie osłabienie, zasadzka to nie, wirowanie. O, to może być mocne. Zobaczmy. Poziom walka. Bez tego na unikat zmienimy sobie kusza. No i mocne to jest, dobra. I zupełnie inaczej mi się teraz gra. A tak bardzo zupełnie. Przecież oni na kilka hitów padają. Macie silnych szkielety, silne szkielety go? Nie, nawet nie wiem, czy to były szkielety, czy co to było. Macie TNT. Aha, fajnie. Gdzie ten geomanta? Chodź tu i wam pszczółki postawię. Czy Isologer, dobra. Where is he? Tu jest, już go nie ma. Dobra, w ogóle moje magma cube jak się rozpadną, to dalej będą moje. Jeszcze nie, jeszcze jeden żyje. Gdzie on jest? Jak go znajdę, to ja nie wiem, co ja z nim zrobię. Geomanta jeden. Jak ta pszczółka go goni. Gościu, i teraz muszę po prostu całe to piętro. W ogóle to piętro chyba też było ostatnio. Ja nie wiem, te milą mi się te zimowe piętra. One dla mnie wszystkie są takie same, te zimowe piętra. Jeszcze ktoś tutaj żyje? W tym pokoiku nikogo nie ma. To nie wiem, gdzie oni są. Tam siedzi gościu, dobra. Zaraz mu się odechce. No już go nie ma. A tam w ogóle było wyjście, dobra. O, mamy grobową zmorę z osłabieniem, echem i trującą chmurą. Mamy nasionka. Myślę, że wezmę grobową zmorę na osłabienie, echo i tą trującą chmurę. Dobra, zobaczmy, co teraz tutaj się stanie. Jeden szkielet i fajnie, trująca chmura. Fajnie, że działasz, tylko szkoda, że na jednym szkielecie. W ogóle mały slime się zespawnował, co jest. Moje creepery są w ogóle jednymi z tych. Dobra. Masz medalion, gościu. Oj, nie, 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 giń szkielet. Grobowa zmora to był dobry wybór, teraz te obrażenia dla nieumarłych są większe. Co tam jeszcze? A, jeden dżunglowy szkielet, okej. Jeszcze jacyś tutaj są. O, ta broń, zapomniałem, jak ona jest dobra. Ona po prostu tak wchodzi we wszystkich. A, fajnie, że mnie w ogóle ten... A, i tutaj załatwił. Okej, tych tylko w zbrojce się te długo tłucze. Tutaj punkcik. Wyłazimy. Zbrojka, mieczyk. Następny poziom walka. Mieczyk słaby, zbrojka. Zbrojka nawet nie taka słaba, co ja mam? Skowyt agonii. To myślę, że wezmę sobie tą zbrojkę. Teraz będzie kupiec, więc wezmę sobie punkcik i to będzie unikatowy. Jako że niezbyt mam pozwól, może zbrojkę ulepszę. Co ona ma jako unikat? Może to na unikat? O! Ale chodziło mi przede wszystkim, żeby moc tego zwiększyć. Będzie jeszcze jedna walka. Tak, będzie jeszcze jedna walka i będzie boss. Dobra. Spawnuj tych gagatków.
Co jest? Nie! Nie, oni sobie ze mnie żarty robią. Przecież on już był, ale jako pomocnik do Endermana, a teraz to on jest głównym bossem. Ja w to nie wierzę. Ten cosiek ma być bossem. Czy wy sobie ze mnie żarty robicie? Wezmę sobie kuszę, bo nie mam żadnej dobrej broni na odległość. A katana jest nawet dobra, powiedziałbym. Ogólnie uważam, że wieża była bardzo łatwa, bo w ostatniej wieży przynajmniej zginąłem i byłem na ostatniej szansie. Teraz ani razu nie zginąłem na żadnym bossie, a ten ostatni boss to po prostu był śmieszny. No i tyle mam do powiedzenia, jeśli o to chodzi. Także w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i cześć!